Cześć, tu Gracjan, a teraz będzie piosenka dla Damiana. Damian, Damian jest szefem kuchni, bo gotowaniem on się trudni. W każde danie wkłada swoje serce i w kuchni jest właśnie jego miejsce. Jego daniami zachwycają się królowa i cała rodzina królewska jest gotowa, bo zjeść dobrze każdy przecież lubi, a jego kuchnia najlepszym imieniem się chlubi. Dlatego ustawiają się długie kolejki i Damianowi dają super okejki. Pół świata zachwyca się jego gotowaniem i on sam się cieszy wielkim uznaniem. Damian, Damian jest szefem kuchni, bo gotowaniem on się trudni. W każde danie wkłada swoje serce i w kuchni jest właśnie jego miejsce. A teraz obchodzi swoje urodziny i przyjmuje życzenia nie tylko od rodziny, bo każdy 100 lat mu życzy szczęścia, zdrowia, humoru i słodyczy. A on pozostaje nadal skromnym i entuzjastą przyrody jest dobrym, uwielbia spacery ze swoim psem i cieszy się znakomitym smakiem. Damian, Damian jest szefem kuchni, bo gotowaniem on się trudni. W każde danie wkłada swoje serce i w kuchni jest właśnie jego miejsce. A na koniec tej piosenki Damianowi składamy dzięki, oby żył zawsze nam wiecznie i gotował smacznie i bajecznie. Więc życzymy mu wszystkiego co najlepsze, by jego dania były super pyszne. Damianowi życzymy 100 lat, 100 lat, 100 lat i tego życzy mu cały świat. Damian, Damian jest szefem kuchni, bo gotowaniem on się trudni. W każde dania wkłada swoje serce i w kuchni jest właśnie jego miejsce. Damian, Damian jest szefem kuchni, bo gotowaniem on się trudni. W każde danie wkłada swoje serce i w kuchni jest właśnie jego miejsce. Dziękuję i życzę Ci, Damianie, 100 lat smacznego gotowania. Na razie, cześć!